Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale, oczywiście seria Rolnicy z Brzozówki i dzisiaj jest ze mną mój sąsiad y, The Dawid Games, gdzieś w oddali, gdzieś w oddali on jeździ.
Siema! Jadę, z- zaraz będziesz mnie widział, wyjdź na podjeźdź, podjazd.
O, tutaj jedzie, widzę sąsiad.
Wracam z pola. Bizonem.
O kurde, bizonem jedzie. E, ja ogólnie wykosiłem sobie, jeszcze mam jedno pole jęczmienia do skoszenia, ale dzisiaj tego robić nie będę. Dzisiaj będziemy sobie lecieć w pole, e, gruberować oraz siać poplon. Bo pomyślałem, że w ten poplon sobie pójdziemy, bo Dawid co, wczoraj powiedział, że e, w poplon też będzie iść, więc postanowiłem, że w ten poplon sobie e, pójdziemy. Więc e, co, najpierw sobie trzydziestką lecimy trochę pogruberować, a później będziemy sobie właśnie siać e, poplon sześćdziesiątką. E, także to dzisiaj będziemy e, robić. A ty co, sąsiad, dzisiaj będziesz robił? Powiedz.
Ej, ja na początku zwiozę, s- ja będę ten, słomę zwoził. Muszę Andrzejka pożyczyć przyczepę samozbierającą i e, będziemy zwozić.
A, no dobra. Sąsiad w tym sezonie chce na słomie zarobić, tak?
A może się uda, zobaczymy.
E, ja te, tak myślałem, że ty na tej słomie będziesz chciał odbić się, bo sezon temu ja zarobiłem dużo. Teraz sąsiad chce zarobić. Będę sobie w czasie pił herbatkę, więc mam nadzieję, że się nie obrazicie.
No, zobaczymy.
Więc... O Boże, jak przeleciał. <laughs> Nie strasz mnie tak. No. Mm, więc ogólnie lecimy.
Kogo nie przelatuje.
Tak, przeleciałeś normalnie, bo lata się nauczyłeś pewnie.
Dobra, jedziemy z tymi. Ej, jęczmienia zgarnąłem, nie, pszenicy zgarnąłem prawie dwanaście ton. Z tych dwóch pól.
O.
Więc nie, nawet ładnie.
No nieźle. Ogólnie no będzie na tym polu, gdzie kosiliśmy jęczmień w poprzednim odcinku, bo te pole... O Boże, jak Sebix przejechał. Yy, te pole mam właśnie skoszone, więc tutaj będziemy sobie gruberować. Yy, fajnie ogólnie ten gruber wygląda z tą trzydziestką, muszę, musicie przyznać, także... Także no dobra, teraz tak. Yy, ile na godzinę z tym jeździć? Nie wiem, z dwanaście będę jeździł? Zaraz zobaczymy, jak to będzie szło. O Boże, jak to się kurzy, czekajcie, musimy sobie ustawić ten. Kurzenie. Yy. O, ustawię sobie tak. Może? Będzie dobrze. No, taki kurz będzie moim zdaniem git. No, dwanaście można jechać. Więc... Więc spoko. Ej, ale to fajnie wygląda. Ci powiem.
Mówisz?
Możesz przyjść zobaczyć, jak to wygląda. Zajebiście. Bardzo ładnie. Ci powiem. Także... Także spoko.
Ty, co ja zaraz dojadę, to przyjdę.
No. To przyjdziesz. Ugniatanie ścierniska jest, więc...
To ja wyjdę.
Więc spoko. O, bardzo mocno nie możesz zmienić biegu.
Teraz dopiero ci to przyszło? Bo ja już trzeci bieg zmieniam.
Oha. No nieźle.
Ci powiem.
Ale sprzęgło do końca, o, teraz się zmieni.
Czyli ja sobie zobaczę, czy ta gra nie będzie ogólnie za głośna, bo trzydziestka zawsze darła mordę.
Ej, ty to trzydziestką robisz?
No gruberuję trzydziestką. Znaczy no kultywatorem tym małym, nie?
A czy to tak powinnoś po tym? Ja nie wiem, ale dobra.
No, czemu nie?
No w realu byś raczej tego, kurde, nie, nie zrobił w taką glebę. Tego, te ząbki to byś urwał.
Ale robię.
No dobra. Jak pod poplon, no to jeszcze git.
No pod poplon to robię, także wiesz, to jeszcze to będzie orane, więc... Więc no spokojnie, ja to sobie wezmę. To nie musi być dokładnie, bo to jeszcze będę siał, więc... Tak jak mówię...
A w ogóle poplon chcesz orać, czy gruberować tym swoim gruberem?
Właśnie... Właśnie nie wiem, może ra raczej będę chciał orać, bo przy orce to wygląda lepiej, nie? Czekaj, bo ja sobie muszę biegi dostosować, o.
No ja będę orał sobie.
Będziesz orał, no ja też będę orał prawdopodobnie. Może byśmy zro...
Ja poplon sobie zasieję na nowym moim polu.
Może byśmy sąsiad zrobili wtedy sobie orkę na dwa, co ty na to? Byś mi pomógł, a później ja tobie.
A możemy coś wymyślić, coś możemy podziałać.
Bo to by była fajna akcja moim zdaniem na dwa.
Bo następny odcinek u mnie, to ja nie wiem, czy...
No.
Czekaj, bo ja bym, ja na pewno jakbym chciał robić jakiekolwiek jeszcze żniwa, no to jedynie mi zostaje tylko rzepak, a jakbym chciał kosić owiec, to muszę przyskipać na sierpnia.
No.
I teraz się zastanawiam, czy skipać na sierpnia i robić żniwa, czy skipać na sierpnia i robić kiszonkę.
No więc... No nie wiem, no u ciebie na odcinku... Bo nie wiem ogólnie, bo u ciebie będzie... Bo ty będziesz nagrywał, nie? Akcję kiszonkę.
No to ba, oczywiście, to najlepsza akcja.
No, bo ja też chciałem, ale właśnie, no nie wiem, zastanawiam się, czy by, to byśmy robili dwa odcinki z tego samego?
No ja bym zrobił. No bo to są najlepsze akcje.
Najwyżej zrobimy. No, no bo chciałem też zrobić, też zrobimy. Więc najwyżej będziecie mieli tak jakby dwa odcinki yy, z tego. I tyle.
No. Wtedy te odcinki na pewno będą najdłuższe, podejrzewam na to serii.
No, pewnie tak, bo to akcja kiszonka, to wiadomo, że to zajmie dużo czasu i, i no.
Jakiekolwiek. Eee, że co?
Co się stało, sąsiedzie?
Pszenica nie jest tu przyjmowana. Chcę wysypać pszenicę do silosu i pisze, że jest nieprzyjmowana.
Jakim cudem?
No, też bym chciał wiedzieć. I ani jedna przyczepa, ani druga. Ciągle pisze, pszenica jest tu nieprzyjmowana.
Aha! To nie wiem. A dobrze, że tam sypiesz?
No tak, no nie wiem. Jęczmień w... A, czekaj!
No właśnie.
Już wiem chyba. Stój, moment.
Bo to niemożliwe, żeby to się zbugowało w jakiś sposób.
Kur... Kurwa. Jak kabli nie zapniesz, to pszenicy ci nie przyjmuje.
<laughs> No w sumie nie wysypiesz, ale komunikat nie wiem.
No ale tylna przyczepa była zapięta na kable. A, bo w ciągniku nie było zapiętych kabli. No to jak miał i olej przejść? Dobra, nieważne.
<laughs>
No dobra, mój błąd.
Dobre, sąsiedzie, dobre.
Ja tak właśnie miałem u siebie na odstarowsi, tylko że ja wtedy była przyczepa zepsuta, bo ja kable miałem, nawet wywaliłem moda specjalnie na manualne.
Dwójeczka.
I to i tak było.
No rozumiem, rozumiem.
I przez to mówię, kurna, tu też się przyczepy zepsuły? Dobra.
No ja się tak zdziwiłem, bo mówisz, kurde, nie możesz przy, przy, pszenica nieprzyjmowana, nie? Ja mówię, kurde, o co chodzi? Już myślałem właśnie, że coś zepsułeś i miałem rację. No bo jak tym...
Sąsiad, a tak z ciekawości zapytam.
No.
Gdzie jest sklep ustawiony?
A wiesz co, sąsiad, ja ci powiem, że... Że nie wiem.
No bo ja chcę sobie wypożyczyć przyczepę i nie chcę, żeby ci się wypożyczyła gdzieś na polu.
<laughs> Nie wiem, spróbuj, zobaczysz. Mi się wydaje, że koło gospy, albo na gospie postawiłem sklep ostatnio.
To się okaże.
<laughs> Nie wiem, zobaczymy. A tu nagle się przy...
E, uwaga.
Nie no, tutaj nie stawiałem na polach nigdzie. To jak już to na gospie, jeżeli nie usunąłem. To na gospie, sąsiedzie.
E, gdzieś jest.
I to mojej pewnie.
Gdzie? O, a, dobra, na moje jest.
O!
Bardzo dobrze.
To nie musisz jechać daleko.
No, nie muszę, ale połowa to w garażu stoi, ale dobra.
<laughs> A co ty żeś kupywał?
Nie kupowałem, tylko wypożyczałem przyczepę samozbierającą.
A! A to widzisz, sąsiad ci dowiózł od razu na na gospę, widzisz, jaki dobry.
Będę koło ciebie robił.
A ty jaką żeś przyczepę wypożyczył? To samo co ja?
No przecież, przecież innej to by nawet nie, nie, nie pociągnął. Bo nie ma, nie dodawałem żadnej.
No w sumie tak. A to, to, to samo żeś pewnie pożyczył.
No tam, wiesz, od Ginka wziąłem.
Od tego. No, no to tego samego żeś pożyczył.
Nie wiem ile żeś ty płacił, ale ode mnie wyżyli tysiąc pięćset.
No ode mnie też. Także no trochę wyżulił.
Żul.
<laughs> No wiesz, on się nakradł już tyle, że na wszystkim kradnie zresztą.
Jak z jednej przyczepy tyle zarobię, to, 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 to już będę na plusie i to dużo. Ale zobaczymy.
Za słomę, za jedną tą przyczepę. Yy, czekaj, bo ja sprzedawałem niepełną. Yy, wiesz co? Nie pamiętam już ile zarobiłem, ale troszkę zarobiłem.
<laughs>
Jakoś dużo nie zarobiłem, ale coś tam zarobiłem. Bo czekaj, ale to można obliczyć łatwo, bo po ile jest słoma? Po stówie? A, bo tu przecież ceny żeśmy zmienili, po pięćdziesiąt jest.
No.
No to...
Po pięćdziesiąt, a przyczepa ma...
To czekaj, powiedzmy, że jest po sto. Jak masz dwadzieścia ton, to masz dwa tysiące. Podzielić na dwa, no to powiedzmy za ile? dwadzieścia ton i masz y, tysiąc złotych. Dobrze ja to liczę, czy źle? Nie, dobrze.
Zaraz ja to policzę.
To weź policz.
Eee, zaraz ci sąsiad powiem.
Nie, no dobrze chyba liczę.
Słoma jest po dziewięćdziesiąt dwa.
Gdzie dziewięćdziesiąt dwa? A tu ja nie zauważyłem!
No jest. Handlarza.
Dobra, nieważne. No to jakaś wysoka cena jest jak na normalnym poziomie.
Dobra. No to ja już, no to, bo na, chyba na normalnym i na z- łatwym jest sto pięćdziesiąt, czy jakoś tak.
No tutaj jakoś tak było. Ale na M-Kriku na przykład to po stówie jest słoma. I to na łatwym.
No.
Może tu też od mapy zależy, nie wiem. Czy to w mapie wgrane też te ceny inne, czy, czy jak to wygląda. O, sąsiad tam bardzo mocno. Boże, czemu ta przyczepa tak w oddali miga? Nie wiem, tak.
Nie wiem.
Dobra, ja ogólnie mam już połowę pola ponad zrobione.
Ja jestem w ogóle zadowolony, bo wiesz, jak ja sąsiad mogę słomę dawać moim krowom?
Jak?
Ja jak mam e, słomę nad oborą, to ja wystarczy, że tak jakby chwycę belkę i ją na dół pociągnę przez mur w dół.
O.
I, ją, i już im daję.
No to można, jak najbardziej, ci powiem.
A, Ursus to tam, pod górkę dwadzieścia idzie.
Mam ogólnie nadzieję, że ta trzydziestka nie jest za głośna, chociaż mi się nie wydaje, żeby była za głośna. Ale z jednej, z drugiej strony to w sumie nawet dobrze, bo odkurza tam ktoś do, z domowników, więc nie będzie tego przynajmniej słychać.
O kur...
Co się stało?
Bo mi traktor zaczął mielić i prawie bym rzepak se zmielił.
Uff, nie byłoby rzepak.
A w ogóle traktor ci jak na przykład trzydziestka mieli ci, czy ma na tyle lekko, że ci nie mieli?
Nie, nie mieli mi właśnie. E, idzie tu elegancko, na szczęście, bo...
A. Bo u mnie już z pełną przyczepą, no to już mieli.
Bo ogólnie nie mówiłem, kto nie widział odcinka u sąsiada, to wgraliśmy moda na takie coś, że jak się ciągnik kopie, to mieli nam i tekstura robi taką jakby mielenia. I to jest właśnie zajebisty mod, więc...
Tu jest szesnaście ton się mieści.
Więc no.
Na tą przyczepę. Tak, zobaczymy, czy podejdzie tu pod górę. E, powinienem podejść, bo tu nie jest taka stroma.
E, czy powiem, trzydziestka z tym kultywatorem leci sobie ładnie.
Ej, ale w miarę ci to szybko idzie. Nie wiem, ile masz minut, ale już prawie całe pole zrobił.
No. jedenaście.
No, szybko idzie.
Sąsiad tu grzeje tym Ursusem. No jeszcze tu będę siał dzisiaj. Postanowiłem, że dzisiaj nie będę robił żniw, bo jeszcze mi nic innego nie dojrzało.
No.
Chyba mi pszenica dojrzała. Ale jakoś nie chciałem robić. Dobra, miałem y, jedną sprawę do załatwienia, ale już jestem. Y, ty sąsiad ile mówiłeś, że zarobiłeś tej słomy?
Ja zarobiłem z jednej przyczepy tysiąc czterysta siedemnaście, czyli już jestem tak jakby na plusie, następna przyczepa będzie.
O proszę. No to sporo.
A ona miała zaledwie tylko szesnaście ton, więc z tego pola, co ja tutaj jestem, no to dwie przyczepki trochę będzie.
No elegancko ci powiem, sąsiedzie.
No, także zarąbiście. Będę tutaj z pieniędzy trochę obrobiony. I z powrotem pięćdziesiąt tysięcy.
No.
Teraz moje następne plany w ogóle na zakup. Nie wiem, co ty masz, ale ja mam zakup na talerzówkę i mam prasę do kupna.
Ja też mam talerzówkę kupić.
Bo ja, mój plan jest taki, że słomę będę sobie robił w okrągłe, a siano będę robił w kostki.
No, taki tak.
A, i jeszcze teraz jak będzie kiszonka, to w planach jest kupno paszowozu.
O.
Muszę jakiś fajny, właśnie mam fajny mały, muszę zobaczyć, czy sześćdziesiątka, w sensie, czy Władek będzie wyglądał z tym, bo Władka bym podpiął, bo sześćdziesiątką będę ładował.
No. No ja też właśnie te maszyny podobne będę kupował, bo jak T M R już, znaczy jak będziemy mieli kiszonkę, to będziemy mogli zacząć z tym T M R-em robić i wtedy też nasze krowy będą bardziej wydajniejsze.
Wow.
Yy, bo T M R właśnie one więcej tak jakby dają.
No. A T M R ogólnie mi się wydaje, że bardziej się opłaca, bo zrobisz i od razu masz spokój, a tak to musisz i siano, i trawę ciągle robić, a tak do T M R-a to masz tylko kiszonkę.
Znaczy no ja tutaj póki co to dałem tylko siano. Cały czas daję.
Ja tak samo.
Jakoś to idzie. Więc, więc nie jest źle ogólnie.
Ja może mam taki mały silos, to może fajnie by to wyjdzie, jak co sezon po prostu będę sobie robił taką akcję kiszonkę.
No.
Żeby po prostu ciągle była ta nowa kiszonka, jeżeli nie była stara, a jak przed kiszonką, którą będę robił, mi zostanie coś, to po prostu jak zostanie mało, to gdzieś odrzucę na bok, a jak zostanie dużo, to sprzedam.
Ta. No. I to jest najlepsze rozwiązanie. A bo ty tego rzepaku jeszcze żeś nie kosił, ja tak patrzę.
Nie, ja rzepak będę sobie... Ogólnie chyba rzepak będę kosił sobie na swoim odcinku chociaż połowę, ze względu na to, że ja, mi się rzepak mega podoba koszenie, a go jeszcze nie robiłem na żadnych filmach.
No. Nie kosiłeś rzepaku jeszcze?
Nie. Miałem kosić, ale ko-, nie chciałem robić trzeciego odcinka ze żniw.
Mi się wydało, że kosi-, wydawało, że kosiłeś rzepak już na tej serii.
Nie, rzepaczku nie. Kosiłem chyba wszystko oprócz rzepaku. Tych, co siejemy rzeczy.
Mi się widocznie serię pomyliły. No nie wiem. Właśnie, też propos serii. Yy, naszej nowej serii, którą <laughs> przekładamy, przekładamy. Yy, ogólnie ten odcinek, ten odcinek najprawdopodobniej widzicie w środę.
No, może w końcu się uda.
I jak sąsiad będzie? Uda nam się w końcu w tym tygodniu? Czy znowu zachorujesz?
No, to zależy, jak ja teraz będę miał zapitol, jeżeli chodzi ze szkołą, jak nie napisałem spin sprawdzianów przez ostatni tydzień.
No.
To się okaże.
Bo ogólnie, ogólnie właśnie odcinków znowu nie było, bo Dawid był znowu chory.
A...
Więc no, ale to już.
No. Całe wyjaśnienie macie u mnie w ogóle w odcinku, także tam co możecie wejść.
Tak, więc jak ktoś nie widział, to w karcie wam dam i, i zapraszam właśnie. A my co? Dobra, wiecie co zrobię? Od razu to poprzeczniakiem już nie będę wracał. I powoli będzie można już jechać na gospę, yy, bo już będziemy kończyć sobie. I będziemy mogli zacząć siać. Także elegancko.
Ja sobie zaraz kończę pierwsze pole ze słomą.
Oj, to trzydziestko zabrudziła, ja żem umył ją jakoś chyba na początku. Oj. No nic, dobra.
Sąsiedzie, maszyny się myją. Ja muszę w ogóle zacząć wszystkie na wszystkich seriach myć maszyny, bo mi ciągle piszą, że ja mam myć maszynę, a mi się ich nie chce myć.
<laughs>
No bo to jest najgorsze to, że ja mam gdzieś Kärcher i ja zawsze na przykład, e, na odcinku kończę jakąś robotę i pój-, i odstawiam maszynę. No i później każdą tą maszynę weź, podpinaj i ją myj.
O, niestety.
Mi się nie chce.
Tak czasami trzeba.
Och, ale laga miałem.
Chcesz mieć czyste maszyny, to trzeba je myć, że tak to powiem. Na dwójeczkę.
Niby ta.
O.
I lecimy.
Dobra, to pole będzie zwiezione i już będzie przygotowane. W ogóle chyba zawiozę sobie tą przyczepę do siebie na gospę. E, I ile wejdzie tej słomy, tyle wejdzie, żeby miały full.
No.
Muszę zobaczyć w ogóle, ile mają.
Ale ci powiem, szybko mi poszła ta tutaj kultywacja.
E,
Wiem, że to bardziej gruberem powinienem, ale i tak to nie, to nie jest dokładnie skultywowane, bo to i tak będę poplon siał, więc nie zwracajcie uwagi na to. To to, to jest sobie tam zrobione.
a, ogień. Czyli ty planujesz to wydać w środę, tak?
Ta, w środę wydam ten odcinek. Bo w niedzielę go nagrywamy.
U mnie się pojawi... U mnie teraz tak, dzisiaj w niedzielę się pojawi od starowsi, jutro w poniedziałek będzie rolnicy i w środę trzeba znowu coś nagrać.
No to nagra coś.
No, trzeba wymyślić. Bo ty będziesz miał w środę rolników, no to ja muszę nagrać od starowsi sobie. Żeby lepiło na środę.
Więc jeżeli się uda, to w tym tygodniu się pojawił sąsiada i jeszcze u mnie odcinek. Ale no zobaczymy, jak to będzie.
No.
Trochę wzdekamy z tą serią. Yy, bo myśl, myśleliśmy nad tym intrem, żebyśmy od razu intro zrobili, zrobili od początku. Miałem robić, yy, nagrywać sceny, ale jeszcze się do tego nie wziąłem, bo mieliśmy już go za-, dawno zaczynać, więc nie siedziałem nad tym. Ale
No w ogóle tak właśnie myślałbym, żeby to zacząć z intrem.
żeby już od początku intro po prostu było.
I w ogóle, widzowie, też możecie napisać jakieś propozycje nazwy serii.
Właśnie, bo my nie wiemy.
Ja mam jedną propozycję, ale to nie będę na razie mówił, to powiem Matiemu później. Ale, ale zobaczymy, czy
No ja właśnie myślałem nad nazwami, ale no kurde, no będzie to taka seria już na średnich maszynach. Na mapie, której znowu zapomniałem nazwy.
Mazowiecka Nizina chyba V trzy dokładnie.
O, jakoś tak się nazywała. Ale myślałem, myślałem, jakoś nie wymyśliłem nazwy.
No.
Jakiejś fajnej takiej nazwy, nie? Żeby nie brzmiała jakoś polsko, no bo to będą już takie właśnie maszyny już takie średnie, nie?
No coś...
Większe pola i wszystko. No i się zastanawiałem i nie wymyśliłem.
Ja mam taką w miarę właśnie rymującą się nawet.
O, no ciekawe, ciekawe. Kurde, ten podjazd musiałbym tu trochę wyrównać, bo tak widzę krzywo jest.
Jakby...
Miałem to zrobić już jak żeśmy budowali, ale już tego nie zrobiłem.
No, przydałoby się.
Zapomniałem o tym i do tej pory tak zostało.
Dobra. W ogóle sąsiad. A, dobra, już nieważne.
Co, sąsiad?
Bo mi znikło. Miałem w oborze jakby jakąś hałdę nie wiadomo czego. Ani to nie wyglądało jak obornik, ani na słoma. A to chyba się coś zbugowały tekstury i teraz już tego nie ma, jak otwarłem z powrotem.
Aha, no ciekawe. Dobra, mam nadzieję, że mi starczy nasion na całe pole. A ten siewnik brudny jest, tak ogólnie widzę. Sobie go umyjemy. Mi się wydawało, że myłem, ale widocznie nie umyłem.
O.
Więc teraz go trzeba umyć. Elegancko.
Więc to umyjemy i będziemy mogli lecieć siać sobie ten poplon. W następnym odcinku właśnie nie wiem, co będziemy robić. Może już będą, będzie właśnie akcja yy, kiszonka. Właśnie. Także no zobaczymy, jak to będzie.
Może. Coś wymyślimy. Ja no w ogóle, bo ty chcesz, bo ty miałeś jeden odcinek ze żniw, chcesz coś jeszcze robić?
Ta, jeszcze żniwa będę na pewno nagrywał.
No, no to ja też właśnie się zastanawiam i bym nagrał sobie właśnie tego rzepaczku. Chociaż to duże pole, ale...
Więc raczej w następnym moim jeszcze będą żniwa zwykłe. Dopiero najwyżej.
U mnie na pewno jak będą żniwa, to już nie będzie taki typowo cały żniwny, tylko już z jakimiś innymi też pracami.
No.
Jakiś gruberem albo e, może akurat sobie wtedy przygotuję to pole i sobie zasieję jednocześnie i poplon, zgruberuję i jeszcze sobie skoszę.
No, także elegancko.
Coś takiego. No i nie, ale z- jednak zbieranie słomy takim czymś to jest elegancka sprawa.
No ja sobie właśnie na spontanie to zrobiłem w poprzednim odcinku, sobie pomyślałem, że fajne to będzie i, i żebym tak zrobił. Na spontanie bardzo, bo nie planowałem zbierania yy, słomy, bo ja ogólnie miałem w ogóle słomy nie ten, ale zapomniałem wyłączyć, no i się tak złożyło po prostu.
A w ogóle y, też co, jest takie coś jak rozdrobnione ściernisko, czyli jak ja nie będę robił słomy tylko na sieczkę, to ja mam więcej jakieś procenty lub coś?
Właśnie nie wiem, no podobno coś jest, tam pięć procent, ale czy to prawda, to nie wiem właśnie.
No to, bo to teoretycznie na rzepaku zawsze byłoby y, o pięć procent więcej.
No niby tak. Nie wiem, jak to działa. Cześć, z tym siewnikiem ile ja mogę jeździć?
Trzeba się, trzeba się po odcinku Kamil tylko mądrego spytać.
piętnaście? Ty, ile z tym siewnikiem mogę jeździć?
Ogólnie prawdziwy siew to jest między dziesięć a dwanaście.
Oj.
W realu no to jest, może w sensie takimi małymi siewnikami to może jest osiem, ale tak zazwyczaj do dziesięciu, dwunastu.
No. Dobra, dwanaście, szybciej nie będę jechał. Bo ogólnie on ma wgrany piętnaście, ale piętnaście za szybko jest. Także...
Ja nie wiem, ja jeżdżę dwójka, u siebie chyba coś takiego.
Ja teraz sześćdziesiąt sieję, poplon.
O, w końcu sześćdziesiątkę wziął.
No w ogóle to już drugi raz dopiero w farmingu całym, jak ja poplon sieję, nie? Bo ja raz tylko siałem na M-Creeku tam już jakiś czas temu.
A ja będę miał pierwszy raz.
A ty pierwszy raz będziesz miał, no. No niby już ten farming prawie rok, a kurde naprawdę jeszcze dużo rzeczy, żebym nie robił.
<laughs> No słuchaj, farming jest prawie rok, a ja tak. Ani ziemnia e, ziemniaki to żeśmy jedynie, czekaj, ziemniaków nie miałem. Buraków nie miałem. E, ani żadnych fabryk jeszcze nie miałem.
No.
No kurde, a, a tu rok, rok minął, a mnie to jeszcze jakoś nie interesuje.
No ja właśnie w te fabryki dopiero będę iść na M-Creeku se.
Ja chcę u siebie na serii młyn postawić.
Także. No ja też ogólnie będę iść. Tylko nie będę stawiał, tylko sobie kupię, nie? Kupię na mapie.
A ja co taki, taki ten zajebisty postawię, co mają na od sąsiadów, bo on jest najlepszy w Polsce.
Kurde, pod tą górę widzę ciężko trochę, może ja na dwójkę wejdę.
No mój tak samo, kurde, sześćdziesiątka to taki power pod górkę robi, że...
Strasznie ciężko widzę.
No pięć na godzinę idzie. Może ja jedynkę włączę jednak. Jeszcze gorzej.
Hm.
Ja nie mogę.
Ale przynajmniej jak u ciebie skończę zwożenie wszystkiej słomy, ile masz minut w ogóle?
dwadzieścia dwa.
No to akurat powinienem w miarę zdążyć prawie zwożenie wszystkiej słomy.
No.
I mieć już przygotowane pola sobie.
Przybrałem się dzisiaj ogólnie na odcinek, bo żebym się zapomniał się przebrać.
O kurde, zaraz się też przebiorę. W ciągniku jakieś lumpy mam, to przebiorę.
A ten się dalej nie przebrał, nie podchodź nawet do mnie na pewno.
Jestem tak gorący, że...
Tak. Z kilometru cię będzie czuć.
A się...
Na pewno.
Nie no, chłopie, dezodorant mam tak dobry, że...
Ta, ta.
Ja już się sąsiad przebieram. Co my mamy? Lipiec. Łoch, to trzeba sobie w gaciach chodzić.
Ta. Mówię, pokąpać się jeszcze pójdziemy. <laughs> W rzece.
Kurde, nawet krótkich spodenek nie mam dodanych. Muszę sobie dodać. Dobra, ale golić się nie będę, co ja jestem w ciągniku się golić będę.
<laughs> Na ciągniku. A, jak nie ma czasu w domu, to ciąg podczas pracy trzeba. Ży- takie życie farmera, rolnika.
Czekaj. O. Potwierdź. Ach, żem se walnął oksy.
Oksy se walną. A, taki standardowy strój wziąłem rolnika.
A tak propos, ile masz w ogóle pieniędzy, sąsiad?
dziewięćdziesiąt sześć tysięcy.
Oż kurde, ja myślałem, że, że ten, że odwrotnie, że sześćdziesiąt dziewięć tysięcy masz.
<laughs> Nie.
Ale nie, teraz nie propos w ogóle cyfry, tylko ogólnie, nie wiem, jakoś mi uległo w głowie, że ty masz jakieś sześćdziesiąt jeden, dwa tysiące, coś takiego.
Aha. No ja nie wydawałem zbytnio pieniędzy.
Nie wiem dlaczego.
Dopiero będę.
No, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy ma, ja pitole, ja mam pięćdziesiąt trzy i myślę, że to jest dużo. I nie. Kupię talerzówkę, kupię prasę, kupię paszowóz i już pieniędzy nie będzie.
No. Właśnie to dobrze, że zmieniliśmy na ten normalny tryb.
Ale są pod żniwa teraz.
Chociaż dalej na tym normalnym też dużo się będziemy zarabiać w sumie. No ale trudno.
Jak będzie trzeba, to i na trudny zmienimy.
<laughs> Nie no, myślę, że aż potrzebna trudne to nie będzie.
A tak a propos, na, jeżeli nie pamiętam, od biedaka oni grają na trudnym czy normalnym?
Trudnym.
No właśnie. To u nich są właśnie
Nie, czekaj, normalny?
chyba trudny.
Nie, trudnym mi się wydaje, że oni grają.
To jest w ogóle trudny, jest niefajny, bo normalny to jest spoko cena, na przykład jak zanim przed tymi podwyżkami, zanim po-, podwyżki zbóż były i tak dalej, to pszenica chodziła za siedemset czy tam niecałe osiemset.
Takie porównywalne do Reala. Tak.
A tutaj też jest za tyle.
Więc na normalnym poziomie są takie przybliżone ceny do Reala po prostu.
No, a jakbyśmy grali na trudnym, to pszenica chyba jest za trzysta albo czterysta.
Tak, także to już jest jednak przesada moim zdaniem.
I w rzepach nawet chyba tysiąca nie ma wtedy.
No, a soja to jest chyba tysiąc pięćset. A na łatwym jest po cztery koła, nie?
No.
Także to jest różnica jednak.
No płacisz dwa razy mniej za tonę.
No nawet więcej.
Prawie, ponad znaczy. Dwa i pół.
Także tak to te tryby działają. No zawsze, ja zawsze jakoś jak graliśmy w ogóle serie były, to zawsze były na tych normalnych, znaczy nie normalnych, tylko na łatwych. Jakoś teraz, to chyba pierwsza seria jaką mam na trybie.
Ja nie wiem właśnie dlaczego, ale na, u siebie na serii chyba mam norm-, łatwy, ale wszędzie wszystkie swoje single co robiłem, to wszystkie robię na normalnym.
A ja właśnie na odwrót, ja zawsze wszystkie, to jest chyba pierwsza seria jaką kiedykolwiek mam, a dużo serii miałem już. Yy, gdzie po prostu mam na trybie normalnym. Zawsze miałem na łatwym, nie? Także...
Mhm.
Mo, nie wiem, tak się teraz jak myślę, to nie wiem, czy może jedynie na... jak żeśmy z Kamilkiem nagrywali Sąsiedzi na Bajecznej, to nie wiem, czy tam nie mieliśmy normalnego poziomu. Bo jedynie tam bym się zastanawiał, czy nie miałem, ale tak to nie przypominam sobie, żeby gdzie indziej miał na normalnym. Zawsze łatwy ten tryb jednak był pamiętam ustawiany, żeby jak najszybciej wiadomo się rozwijać, a tutaj jest taki klimat, że chciałbym, żeby ten klimat został jak najdłużej. Chcemy. Dlatego ten tryb żeśmy zmienili.
No tak.
Także no.
Ej, ale ci powiem, mój Ursus to szatan. Paliwa żre tak, że już żerze połowę baku, ale przynajmniej pod górki sobie daje radę.
No.
To przyczepą. W ogóle ktoś tutaj zrobił drogę, taką co ty żeś się pomylił wtedy i jechał po zwierzęta, a nie mógł jej dociągnąć prosto.
No.
To by było o wiele wygodniejsze dla mnie tu. Bo ona jest tylko zrobiona do jednego pola. Do tego pola siedemdziesiąt jeden od tej strony.
No niestety.
Ciul tam przez słonecznik. Trzeba przejechać. I jak ci idą w ogóle siewy tego, tej rzodkwi poplonu?
No ja już połowę pola żem zasiał ponad. Także...
Mhm. A całe siejesz na odcinku, czy nie?
Chyba tak, bo czekaj, ja ile mam minut? dwadzieścia siedem. Yy, to ile jeszcze zostało? No nie wiem, chyba zas-, zasieję do końca i będę kończył. Już nie będę wracał na gospę. Yy, więc ogólnie no myślę, że fajny odcinek wyszedł. Fajne prace oba. Yy, więc no. Ale ci powiem, te nasiona tak wolno spadają, że aż zdziwiony jestem. No w sumie poplon, ale bardzo wolno. Więc na szczęście mi starczy. Bo się zastanawiałem, jak szybko one będą spadać, te nasiona. Ale mi starczą, więc, więc jest dobrze. Staniemy. Elegancko. Ej, trochę się kopie ta sześćdziesiątka chyba. No. Pod górę. Trochę, trochę. Więc tak tu wygląda właśnie. Tak to wygląda, także no możecie się spodziewać, ale na sto procent jeszcze nie wiemy, czy ta seria się pojawi. W sumie no mamy przygotowane, ale chcielibyśmy, żeby to intro było.
No tak.
Więc no nie wiem, zobaczymy.
Na tym nam zależy.
Chcemy po prostu dociągnąć to, no, no, wszystko zrobić na ostatni guzik, czy tam jak to się mówi, żeby wszystko było zrobione na, yy, że tak powiem, dobrze. O, o Boże, jak Sebis tu przyjechał i jeszcze policja za nim. <laughs> Dobra.
Także no, tak to wszystko się przedstawia. Właśnie. Ale w sumie nie wiem, czy to będę kończył to pole. W sumie już nie będę nawet tego kończył, bo tu jeszcze pod górkę będzie. Najgorzej będzie. Już mi się nie będzie chciało. Więc zaraz se zakończymy. A ty, sąsiad, dalej tu zbierasz, czy gdzie jesteś teraz?
Mi zostały dwa przejazdy i mam koniec całej słomy.
A gdzie ty jesteś? A nie, tu jestem ja. A ty gdzie? A, tam jesteś. Coś do sąsiada przebiegniemy zobaczyć jeszcze. No. Dobra, to ja zostawię sobie tutaj to sześćdziesiątkę.
Rob, rob.
Ja to później oczywiście dokończę. A teraz polecimy do sąsiada. Yy, zobaczyć. Numerki są teraz na polach już. Mam wgrane z powrotem. Czekaj. Tam. Dobra, przez kuśkę polecimy po Red Bullu. O.
Miejmy nadzieję, że mi się to teraz zmieści.
O. Ale sąsiad tu zbiera. Nieźle.
Ach, żem przyrył kłamie.
Jak ty gazujesz ten ciągnik, ja nie mogę.
No on się gazuje przez to, że ma wałek odpalony.
No.
Zobaczymy, oby mi tylko starczyło miejsca, żeby to wszystko zajechać, bo mi się tu już nie chce przyjeżdżać.
Dobra. E, także co, na dzisiaj to było wszystko. Trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć.
Siema!